Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej przed meczem 17. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy, w którym Korona Kielce zagra z Cracovią. Jest z nami trener Korony Jacek Zieliński. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
Zapraszamy do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Na początek sprawy kadrowe. Tutaj już pojawiła się informacja o absencjach, w tym przynajmniej meczu Dawida Błanika i Marcina Cebuli. Ja o tego pierwszego chciałem spytać, bo też pojawiły się takie informacje, że ze względu na to, że do końca tego roku dogramy jeszcze tylko dwa mecze, to Dawid raczej nie będzie brany pod uwagę i czy to prawda?
To znaczy my podjęliśmy taką decyzję wspólnie z Dawidem, że ten czas do końca tej rundy i później ten grudzień, który będzie bardzo ważny dla niego, spędzi tylko na rehabilitacji, przygotowywaniu się już do rundy rewanżowej. Teraz jest zbyt mało czasu, zbyt ciężkie boiska, żeby po prostu chłopaka dożynać. To jest zbyt ważny dla nas zawodnik, żeby go poświęcić w tych dwóch ostatnich meczach. Także Dawid już się rehabilituje, będzie gotowy dopiero od rundy rewanżowej.
A proszę, panie trenerze, jeszcze przypomnieć, co dokładnie Dawidowi jest, że to tak długo trwa, a wiemy też, że borykał się z tym od dłuższego czasu i gdzieś tam na tych środkach przeciwbólowych występował.
Czy ma problem z kolanem, konkretnie z więzadłem rzepki. Jest tam stan zapalny, którego nie byliśmy w stanie wyciszyć, wygasić, więc w związku z tym, że przy tych ciężkich boiskach to generalnie nie mijało, tylko zostawało odwleczone w czasie, podjęliśmy decyzję, że chcemy go doleczyć.
Marcin Cebula, co z nim, bo on cały czas czeka jeszcze na ten powrót na ekstraklasowe boiska i jak na razie to wiesz, co chwila coś się mu przydarza zdrowotnie.
Znaczy nie, no teraz mu się dopiero przydarzyło.
No wcześniej miał jeszcze tą chorobę, bo on był tam na zakażeniu.
No był chory rzeczywiście, teraz lekko naciągnął przywodziciela, także no nie jest jeszcze gotowy do gry.
No i nie zagra Bartek, ale to ze względu na żółte kartki.
Tak.
Pozostali piłkarze do pana dyspozycji.
Wszyscy są gotowi do gry.
Czyli problemów kadrowych tak naprawdę wielkich pan nie ma, bo ci piłkarze, których pan ma do dyspozycji w ostatnich meczach pokazywali, że są w stanie sprostać zadaniu.
No i tak też do tego podchodzę.
Przegrany mecz z Cracovią, na początek przygody z Koroną, później był remis, to co, czas na zwycięstwo.
No, jak ktoś układa jakieś statystyki, to pewnie będzie tym torem szedł, czy tam tokiem rozumowania, no ale ja już o tym meczu przegranym z Cracovią dawno zapomniałem. Na początku mojej pracy w Kielcach to było to naprawdę dawno temu, prawie 16 miesięcy. Ale ja nie ukrywam, że no, chcemy się naprawdę pokazać z dobrej strony i zrewanżować Cracovii za tamtą porażkę, więc jesteśmy gotowi o to, żeby powalczyć o 3 punkty.
Korona Kielce prezentująca się tak jak w meczu w Łodzi z Widzewem, to praktycznie gwarant tego, że zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Oj, spokojnie, nie rozpędzałbym się z takimi tezami, bo mecz meczowi nierówny. Ja sobie przypomnę doniesienia mediów przed meczem z Widzewem, gdzie w tych takich zajawkach przed meczem mówiono o tym, że Korona jest w kryzysie i nie będzie dla Widzewa trudnym przeciwnikiem, więc podejdźmy do tego spokojnie. Cracovia to jest naprawdę dobry zespół, mają teraz powiedzmy słabszy okres, ale to w dalszym ciągu jest jakość, w dalszym ciągu wielu zawodników no, o mocnym potencjale na polską ligę, więc my do tego podchodzimy trochę inaczej.
No okej, ale jeżeli poziom zaprezentowany przez piłkarzy będzie taki jak z meczu niedzielnego w Łodzi, to większy spokój o wynik chyba jest, bo no, trzeba powiedzieć, że wszyscy piłkarze w meczu z Widzewem pokazali się z naprawdę dobrej strony i od nich tego pan pewnie oczekuje i oczekiwaliby kibice w tym meczu z Pasami.
No ale chcemy potwierdzić tylko tą dobrą dyspozycję z Widzewa, chcemy zagrać podobnie, może nie podobnie, ale chcemy zagrać równie dobry mecz, oby był równie skuteczny, bo to trzeba przyznać, że ta skuteczność nasza była dość dobra. Jeśli to będzie spełnione, to wierzę w to, że będziemy zwycięzcy.
Cracovia, powiedział pan, ma słabszy okres, 4 mecze bez wygranej i w tych ostatnich 5 meczach zwycięstwo, remis i 3 porażki, jak dobrze pamiętam. Natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o zestaw kadrowy, to Cracovia ma czym straszyć. To pana podobne zdanie ma pan?
Uważam, że Cracovia ma naprawdę bardzo duży potencjał. To jest mocny zespół, który pokazał przecież początek rundy mieli świetny. Można powiedzieć, rządzili wtedy w naszej lidze. No, każdemu zespołowi zdarzają się jakieś słabsze chwile, słabsze momenty. Być może oni teraz taki przychodzą, ale to nie ma co, to nas na pewno nie uśpi. My do meczu z Cracovią podchodzimy na dużej sprężarce. Kolejny mecz u siebie, chcemy się zaprezentować przed naszymi kibicami jak najlepiej, więc Tak do tego podejdźmy.
Jeżeli popatrzymy tylko w tabelę, w punkty, w mecze, to bardzo podobne zespoły się ze sobą spotykają. Przez pryzmat rundy jesiennej patrzę, bo to podobne zdobycze punktowe, oczywiście na plus Korona Kielce, podobne zdobycze bramkowe, na plus tutaj z kolei Cracovia, ale niewielki, plus 3, jeżeli chodzi o różnicę w zdobytych i straconych bramkach, zarówno Korona, jak i Cracovia. Dwa zespoły, które mogą stworzyć tutaj w tej ostatniej kolejce rundy jesiennej dobre widowisko, mam nadzieję, na Exbud Arenie.
Znaczy, jeśli chodzi o te zdobycze punktowe, to poczekajmy do tego. Cracovia ma jeszcze zaległy mecz z Wisłą w Płocku.
No tak.
Natomiast przede wszystkim to się spotykają dwa zespoły grające tym samym systemem, czyli w ustawieniu 3-4-3, czyli gramy system na system, więc to już będzie ciekawe, powiedzmy, starcie, ciekawa konfrontacja. Natomiast no, ja myślę, że to będzie ciekawe spotkanie, bo ani Cracovia, ani my to nie jesteśmy też zespołami, które się kurczowo bronią, które się lubią, powiedzmy, okopać. Cracovia słynęła w tych pierwszych meczach, zresztą dalej jest zespołem w miarę powtarzalnym, jeśli chodzi o te fazy przejściowe, o grę bezpośrednią na Stojilkowicza, o szybkie wyjście do przodu. My próbujemy grać podobnie, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jeżeli chodzi o tego ostatniego zawodnika, którego pan wymienił, Stojilkovicia, najwięcej bramek zdobytych w Krakowie, ale to nie jest chyba jedyny zawodnik, którego należałoby baczniej przypilnować na boisku.
Znaczy, to już te czasy minęły, że zespoły się skupiają na bacznym pilnowaniu kogoś na boisku, bo te, powiedzmy, sytuacje z kryciem 1 na 1 się dawno skończyły, ale tam jest rzeczywiście poza Stojilkowiczem no wielu zawodników, którzy mają jakość, którzy potrafią grać. Wrócił po kontuzji Hasic. Dla mnie to był zawodnik, który był takim motorem napędowym, jak jeszcze wcześniej przed kontuzją Cracovii. Majgard w środku pola, Al-Amari, Otar Kakabadze, który teraz boryka się z kontuzją, ale to myślę też jest kluczowa, wiodąca postać tej drużyny, więc teraz świetny okres Oskara Wójcika, który naprawdę pokazuje się z bardzo dobrej strony, więc jest na kogo zwrócić uwagę, no ale też nie ma co znowu popadać w jakiś czarny humor. My bardziej się skupimy na tym, co my będziemy chcieli zaprezentować, pokazać. Jeśli to będzie spełnione, to będzie dobrze.
Ma pan jakieś znaki zapytania, jeśli chodzi o obsadę pozycji w swoim zespole?
Jeszcze jakieś niewielkie są, ale generalnie ten plan w głowie jest.
Dziękuję.
To trenerze dopytam o te znaki zapytania. Oczywiście nie sądzę, że trener odpowie nam, jak będzie wyglądała jedenastka.
I tu się zgadzamy.
Natomiast czy Wojciech Kamiński jest rozpatrywany ewentualnie na pozycję jeszcze środkowego obrońcy? Patrząc na to, że wraca Martin Romak, chodzi mi o to, czy da się pogodzić obu zawodników w jednym momencie w składzie, no bo jednak Martin Romak to kluczowy zawodnik podstawowy, ale Wojciech Kamiński ostatnim występem chyba zasłużył też na kolejną szansę.
Wszystko się da pogodzić. Dobrych zawodników zawsze się zmieści w drużynie, natomiast i Martin, i Wojtek są w dwudziestce meczowej, więc w sobotę się przekonamy, jak to wygląda.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Za chwilkę wracamy z drugą częścią konferencji.
Dziękuję uprzejmie i do zobaczenia w sobotę.
W drugiej części konferencji jest z nami zawodnik Korony Kielce, Dawid González Plata, znany jako Nono. Zapraszamy do zadawania pytań.
Dzień dobry, Nono. Chciałem spytać o przełamanie w Łodzi, bo czy ono było wam bardzo potrzebne po tych 5 meczach niewygranych? Czekaliście na nie i było potrzebne nawet ze względu psychologicznego w szatni.
Dzień dobry. Against Widzew Łódź, we need to win because we arrived from the last 5 games without win. So for us, it was very important to win. We know that this game will be very difficult because this stadium is very hard. So the most important is the play with the heart, also with the head. But we need this character that I think that the last game left in the pitch, and also show us that we can win in all of the stadium and anything.
Tak, to było dla nas bardzo ważne zwycięstwo po takiej serii 5 meczów bez wygranej. Przede wszystkim no wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, ale zależało nam i tak też zagraliśmy z sercem i przede wszystkim z głową, pokazaliśmy charakter. I tak naprawdę no, mamy takie poczucie, że możemy wygrać na każdym stadionie.
A odczuwaliście dyskomfort, że tych zwycięstw nie było, że przyszła ta seria meczów bez zwycięstwa?
Not lost, but the series without a win.
Ekstraklasa is difficult, so you can see that the league is a stranger. So I think that any team want to win this year the Ekstraklasa, because you can see that every week there are one surprise in the results, and it's difficult to continue this good result that we start the season. But I think that the team is playing good. Sometimes in the second half, the last minutes, the team go a little bit down. But we are focused, we are working a lot, and I think that the team will recover the best level.
Ekstraklasa jest trudną ligą, tutaj wiadomo, każdy chce wygrywać. Trudno nam, wiadomo, było kontynuować tą serię z początku sezonu, kiedy szło nam dobrze, ale tak naprawdę w Ekstraklasie no, liga jest tak specyficzna, że trudno jest takie serie bez porażki kontynuować, ale zespół gra dobrze, skupiamy się na tym, co przed nami, pracujemy i no, wierzymy w to, że zespół będzie sobie radził coraz lepiej.
Dwa mecze ligowe do końca tego roku, obydwa w Kielcach. No i z pewnością najlepiej byłoby zdobyć komplet punktów w obydwu spotkaniach. I czy wybiegają w przyszłość już do może kolejnych meczów, czy po prostu skupiają się tylko na Cracovii?
We have two more games at home. Do you think about the future or you focus just on this game with Cracovia?
We must to think just in against Cracovia, because if the team think far away, we'll have a problem and will be a mistake. We must to think game by game, and now the most important is this game against Cracovia. We have a very good opportunity for keeping on the top of the table, and this is the goal at the moment, I think.
Skupiamy się na najbliższym meczu z Cracovią, ponieważ jeżeli zaczyna się wybiegać zbyt daleko w przyszłość, no to można mieć problemy, można zacząć popełniać błędy, także no my skupiamy się na każdym następnym meczu, mecz po meczu tak naprawdę. Jest to dla nas, mecz z Cracovią będzie dla nas bardzo dobrą okazją do tego, żeby zdobyć punkty i pozostać w topie w górnej części tabeli.
No z Cracovią, jak dobrze kojarzę, jeszcze meczu nie przegrał. Zwycięstwo było takie w sezonie 22-23, 2-1, a później remisy. Jak ocenia w ogóle zespół obecnie Cracovii i czy daje więcej szans Koronie na zwycięstwo w tej sobotnim spotkaniu?
What do you think about Cracovia these days and do you think what chances has Korona to win this game?
Like I told you, we are ready to win against any team. So Cracovia is a very good team, but also the last game they have a difficult and the result is not the best for them. And we are ready for win. We are working very good. We have clear what we have to do. And also we play at home. We are stronger at home. We are our fans. So we must to be focused in this game and win, because I think that we are ready for win.
Jesteśmy gotowi do tego, żeby ten mecz wygrać. Ostatni mecz, Cracovia jest bardzo dobrym zespołem, ostatni mecz co prawda nie był najlepszy w ich wykonaniu, ale my się skupiamy na sobie, chcemy ten mecz wygrać, jesteśmy na to gotowi, szczególnie też, że gramy u siebie w domu, a przed własną publicznością u siebie jesteśmy mocniejsi.
W ostatnim meczu czuł się bardzo dobrze na boisku. Czy też jest takie jego wrażenie, że ten ostatni czas to jest taki zawodnik, którego chcieliby wszyscy oglądać na boisku?
I'm working for give to the team my best level, and every day I'm pushing to give this level, and I want to watch my best level, like I told you, and I am working a lot, and I hope the best level of me the people can see in the pitch.
Pracuję każdego dnia ciężko, żeby dawać siebie jak najlepiej na boisku, żeby być każdego dnia najlepszą wersją siebie. Pracuję nad tym, żeby ten poziom oczywiście każdego dnia podwyższać i dawać jak najwięcej z siebie zespołowi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To jeszcze ode mnie pytanie a propos pozycji, bo zwykło tak być, że z wiekiem zawodnicy schodzą coraz niżej pozycjami, a Nono wylądował teraz na dziesiątce. Jak się czuje w tej roli?
I can play in different position, and the most important is adapt of all them. So doesn't matter which position, the most important is to be the best on yourself, and I try to help to the team. Doesn't matter which position, because the coach is who decide which position I have to play. But I'm ready to play winger, midfielder. So the most important is when I stay in the pitch, help my teammate and give me my character, and also try to help to the team with assist, with goal, and also with the work.
Tak naprawdę, no tak, grywałem na różnych pozycjach, jestem zawodnikiem takim, który potrafi się adaptować do gry na różnych pozycjach. Tak naprawdę dla mnie nie ma to większego znaczenia, na jakiej pozycji gram. Dla mnie najważniejsze jest zawsze to, żeby przede wszystkim pomóc drużynie. Trener decyduje tak naprawdę, na jakiej pozycji gram danego dnia, ale tak jak mówiłem, jestem gotowy, żeby grać zarówno na dziewiątce, jak i w środku pola. No i przede wszystkim zespołowi dawać liczby, takie jak gole i asysty.
To jeszcze pytanie, bo niedługo, czy może w tym okresie mija rok, od kiedy wracał do dyspozycji trenera. Oczywiście on zaczął grać w następnym roku, natomiast ile czasu zajęło mu to, aby wyrzucić z głowy kontuzję, ten strach przed, nie wiem, odnowieniem się kontuzji?
Last season you're back after the injury, after recover. Is it maybe in your health? How long it takes for you to be fully 100% ready for the coach to play after this injury?
After my injury, I did very good work during these 10 months after surgery. So when I arrived and the coach decided to put me, I was 100%. So after this moment, I'm 100% and I'm working for don't come back to be a problem in my knee, because sometimes I feel a little bit pain, but I feel very good. I'm 100% and I'm ready for play.
Po tej kontuzji włożyłem bardzo dużo pracy w to, żeby wrócić do pełnej dyspozycji. Po tej operacji bardzo dużo pracowałem. No i wtedy jak wracałem po kontuzji, to byłem na 100% do dyspozycji trenera, na 100% silny. Tak samo jest teraz. Cały czas pracuję nad tym, żeby wzmocnić to kolano po kontuzji. Czasem odczuwam jeszcze w nim ból, ale to jestem w 100% gotowy do gry.
Gracias.
Thank you so much.
W takim razie bardzo dziękujemy i do zobaczenia w sobotę na meczu z Cracovią.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.